Rzecz.
Tu w zasadzie padła deklaracja.
No, tak.
Zostanę w Raciborzu.
No, no nie, bo pan mówi, żebym nie zmieniał miejsca.
Dobra, uwaga, ja jestem gotowy, możemy? Proszę bardzo.
To może ja zacznę. Tutaj bardzo pozytywne zaskoczenie pana senatora, że przybył pan do Raciborza. Skąd taka decyzja, żeby wspierać Henryka Siedlaczka w otwarciu biura senatorskiego?
To bardzo prozaiczne. Otrzymałem zaproszenie od senatora Siedlaczka. Postanowiłem skorzystać z tego zaproszenia. Tym bardziej, że z Heniem znamy się wiele lat. Byliśmy kolegami w Sejmie, a również współpracowaliśmy wcześniej jeszcze w Raciborzu.
Jest pan tutaj dziś oblegany chyba w związku z zapowiedziami pana startu, startu w wyborach samorządowych tutaj na terenie Raciborza. Czy pan potwierdza?
Nie, no nie sądzę, nie sądzę. No myślę, że to taki przejaw sympatii. Że to nie wynika z tego, że jakieś wybory takie czy inne. Nie, no to na razie jeszcze myślę, że do wyborów mamy może niedaleko, ale jeszcze jakąś chwilę.
Już ten termin jest ogłoszony. Czy pan może potwierdzić, że planuje pan?
Że został ogłoszony? Tak, rzeczywiście potwierdzam. Pan premier ogłosił wczoraj bodajże termin siódmego kwietnia jako termin pierwszej tury, znaczy wyborów samorządowych, a przy okazji też pierwszej tury tam, gdzie ta pierwsza tura nie da rezultatu, będzie po dwóch tygodniach druga tura. Potwierdzam.
Widzi pan się tutaj na fotelu prezydenta Raciborza?
Wie pani co, ja nie muszę się specjalnie widzieć, dlatego że ja y, jakiś czas temu byłem wiceprezydentem w Raciborzu. Jest mi to miasto i dobrze znane i ten budynek, tu, przy którym jakby tutaj niedaleko rozmawiamy, czyli budynek Ratusza Raciborskiego. No więc tak, to, to jest mi to znane miejsce. Nie tylko zresztą miejsce w sensie ratusza, ale również miasto jako takie jest mi znane.
<laughs> Unika pan odpowiedzi na pytania.
No bo trudno nie znać miasta, w którym się urodziło, w którym się mieszkało, zdobywało się wiedzę, no a, a było się też przez cztery lata wiceprezydentem.
Hmm, w ostatnich latach rozumiem, że pan nie mieszkał tutaj na terenie Raciborza.
Zdarzało się, że mieszkałem. Zdarzało się, że mieszkałem. <laughs> Oczywiście, oczywiście no, główna moja aktywność była w Warszawie, więc oczywiście, że mieszkałem w Warszawie, ale cały czas śledzę od lat to, co dzieje się w Raciborzu. No, no bo jak mówię, no to, to moja rodzina jest związana z Raciborzem od ponad siedemdziesięciu lat.
No więc jak pan przyjeżdża do Raciborza, jakie zmiany pan tutaj widzi, jak pan ocenia to miasto?
Racibórz zawsze był zadbanym miastem. Oczywiście jest tutaj wiele takich mankamentów typowych dla miast, dla miast tego regionu, ale nie tylko tego, w ogóle, w ogóle ziem zachodnich, gdzie mieliśmy duże zniszczenia powojenne, potem ta odbudowa nie zawsze była taka zorganizowana, często chaotyczna i ta tkanka architektoniczna no nie do końca jest uporządkowana. Ale miasto zawsze było, słynęło z zieleni, z czystości. Natomiast mankamentem takim, którym ja widzę oczywiście na, na, na dziś, to, to, no to jest taki mały dynamizm, tak? Znaczy, no nie ma energii. Mam wrażenie, jakby Troszkę zaspały władze miasta różnych kadencji i jakby te efekty gospodarcze, te, te efekty jakiegoś rozwoju są mało zauważalne. To zresztą widać jakby też po ilości mieszkańców. No miasto, które, które kiedyś już miało blisko siedemdziesiąt tysięcy mieszkańców, wtedy jak ja byłem wiceprezydentem, no dzisiaj, dzisiaj jednak jest znacznie mniejsze.
A pan miałby jakiś pomysł na Racibórz i jego rozwój?
Wie pani co, pani redaktor, ja byłem w kilku miejscach w Polsce, czyli w mieście Wesoła, które później stało się częścią Warszawy, potem w Warszawie. Zawsze mam pomysł na gminę, miasto, w której jestem i mam zaszczyt sprawować urząd samorządowy, bo <laughs> wydaje mi się, że no nie ma sensu być samorządowcem, nie mając pomysłu. Oczywiście to zawsze jest łatwiejsze w mieście takim jak Racibórz, czyli w mieście rodzinnym, no bo przecież yy, można powiedzieć, że no od, od kołyski się w tym mieście yy, wychowałem, tak? To tutaj jakby łatwiej mi jest dużo. Robiłem to w innych miastach, takich właśnie jak Wesoła, gdzie to była zupełnie dla mnie nowość. No to myślę, że to w Raciborzu nie powinno być takie trudne.
Powiedział pan też, że władze tutaj zaspały w rozwoju Raciborza, więc jakiego włodarza potrzebuje to miasto?
A tutaj nie ma jakiegoś idealnego wzorca, jak Sèvres pod Paryżem, wzorzec metra. Pewnie różne rozwiązania można przyjąć. Ja wiem, co ja robię i jak ja sobie to wyobrażam. Tak? Znaczy, przede wszystkim trzeba, trzeba chcieć bardzo. Tak? To jest jakby podstawowy warunek. Jak się komuś nie chce, to wiadomo, z tego nic, nic nie będzie. Poza tym, że trzeba chcieć, trzeba potrafić to zrobić i mieć pomysł.
To ostatnie pytanie ode mnie, ale odpowiedź proszę tak lub nie. Czy będzie pan kandydował na prezydenta Raciborza?
Pani redaktor, to, to nim odpowiem tak lub nie, to powiem, że to jest nie fair, dlatego że pani mi zawęża możliwości odpowiedzi i stawia mnie pani w sytuacji, że ja właściwie nie mam możliwości odpowiedzenia na to pytanie. Poczekajmy, poczekajmy, premier ogłosił wybory, dzisiaj otwieramy biuro senatorskie, następnym razem będziemy mówić o innych rzeczach.
A co pana prezydenta powstrzymuje przed wyrażeniem chęci, jakiejś deklaracji tego, żeby zmierzyć się z innymi rywalami właśnie o fotel prezydenta?
Ja nie powiedziałem, że mnie coś powstrzymuje, ja powiedziałem, że jeszcze nie zdecydowałem, ale nie powiedziałem, że coś mnie powstrzymuje.
Jeszcze tak patrząc na pana doświadczenie samorządowe, Taki model, czy bardziej rozbudowa infrastruktury komunalnej w Raciborzu powinna być zasadna w przyszłości, czy też jednak ograniczanie samorządów względem wobec innych podmiotów, żeby było więcej, powiedzmy, przedsiębiorczości, aniżeli taka rola samorządu jako takiego wielkiego ojca?
Jedno drugiego nie wyklucza. No oczywiście samorząd nie może zastępować biznesu. No nie wyobrażam sobie, żeby ktoś chciał w Raciborzu, yy, nie wiem, robić miejskie sklepy czy, czy jakieś inne przedsięwzięcia, które patronuje miasto. Zresztą jest to zgodnie z przepisami niemożliwe, bo ktoś już na szczęście pomyślał o tym, żeby takich rzeczy nie robić, bo wiadomo, że samorząd jako monopolista no, zrobiłby tak, że, że konkurencja by splajtowała, natomiast efekty dla mieszkańców byłyby słabe. No zresztą to trenowaliśmy za, za, za komuny. Ci, co żyją trochę dłużej, to pamiętają. W związku z czym tu nie ma konkurencji między samorządem a, a biznesem. Biznesowi trzeba nie przeszkadzać. Nie trzeba może tak bardzo pomagać. Oczywiście też, jeżeli jest taka potrzeba, to, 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 to dobrze jest pomagać na, na, na bardzo jakichś takich klarownych zasadach. Ale samorząd ma jakby swoje, swoje role, tak? Budownictwo komunalne, przedszkola, szkoły, infrastruktura typu drogi. No, ja muszę powiedzieć na przykład też z przykrością, że, że, że tak dotknąłem tych dróg, że ostatnio też obserwuję od paru lat taką degradację, jeśli chodzi o, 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 o jakość dróg w Raciborzu, co, co mnie jako zapale, zapalonemu kierowcy no, trochę przeszkadza.
Pan chyba jeszcze nie, jeżeli chodzi o deklarację bycia prezydentem ewentualnie, ale jako interesujący się sprawami Raciborza, czy widział pan, kto już jest w grze, kto już wyraził chęć? Między innymi tutaj osoba pytająca pana przed chwilą o różne sprawy też jest w tym gronie.
Wie pan co, ja nie mam jeszcze może aż tak daleko idącej orientacji, żeby wymieniać nazwiska i oceniać, recenzować. Od tego są wyborcy, mieszkańcy Raciborza, oni będą decydować.
Ale akurat tego pana pan pamięta z pracy swojej w magistracie, bo sam pan od razu powiedział, że pan Grzegorz Wawroczny słynął z zadawania trudnych pytań tym, którzy wówczas rządzili.
Pamięć ludzka jest zawodna. Ja mogłem oczywiście coś też i przekręcić, dopuszczam taką, taką możliwość, aczkolwiek parę osób z tamtego okresu rzeczywiście jakoś tam lepiej, gorzej, ale pamiętam.
Czy gdyby zadzwonił pan do Donalda Tuska, to on odebrałby telefon od pana?
To trzeba zapytać Donalda.
Okej, dziękuję.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy. Dziękujemy.
Jeszcze.